Sztandarowa impreza wojskowego koła PTTK Husaria, jaką bez wątpienia jest ogólnopolski spływ kajakowy z Husarią po Czernicy, miała miejsce od 6 do 8 sierpnia i doczekała się 23. już edycji. W gościnnych progach Domu Młynarza, Mekki dla wodniaków i turystów, przygotowano miasteczko biwakowe. Czarneńska Husaria jak zawsze spisała się na medal, dlatego goście nie kryli zadowolenia.
Mi jako komanderowi wypada otworzyć 23. Ogólnopolski Spływ Kajakowy z Husarią po Czernicy. Także. I słuchajcie, mimo ogólnych trudności, tej pandemii i tak dalej, jest nas około 60 osób razem z organizatorami. Także takiej frekwencji żeśmy się nie spodziewali, a faktycznie musieli, co niektórzy musieli używać znajomości i żeby dopisać ich na listę, bo limit był 50 osób. Tak bogato ta impreza będzie wyglądała. Zresztą u nas zawsze było bogato, ale teraz będzie jeszcze bardziej bogato. Więc głównym sponsorem jest dowódca 52. Batalionu Remontowego, pułkownik Suchanowski Aleksander, który będziecie mieli przyjemność wojskowymi samochodami przejechać się, przewieźć sprzęt i osobiście na start i potem z powrotem do obozowiska przyjechać wojskowymi starami. Następnym sponsorem burmistrz miasta i gminy naszego tutaj terenu, pan Piotr Zabrocki. No. I trzecim głównym sponsorem jest nadleśniczy Nadleśnictwa Czarne Człuchowskie, pan Kowalski Marcin. I tyle jakby części oficjalnej.
Wszystkie szczury rzeki, cieków wodnych, ręka do góry, żebym widział kto.
O matko, ile tego jest.
I po kolei przechodzimy pod tą burtą. Słuchajcie Neptuna, zapomniałem przedstawić eleganckiej Prozerpiny, naszych kochanych diabłów i głównego herszta od diabła. Ale tradycji musi się zadość, nie spieszymy się i każdy pamięta nadane imię, które sobie przypomniał. O! Płasko!
Trzymajcie kajak, trzymajcie kajak! No, to szybciej, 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 szybciej! No, no, no.
No, powolutku, powolutku. O, przepraszam.
Klęknąć przed Prozerpinem. Jakie imię sobie, szczurze lądowy, wybrałaś? Jak?
O, flądra.
Flądra? Na flądrę nie wyglądasz. Napój bogów.
A co się flądra tak drapie?
No, ale elegancko przeszedł. Tak trzymać.
O, dobra.
Na kolana, na kolana przed Prozerpiną.
Klękaj, klękaj, klękaj.
Nie, nie, tu nie dotykać, to jest królestwo.
Bez żadnych poufałości, kurczę, no.
Napój bogów.
Uwaga!
Ochrzczony.
Moją przyjaciółką Małgorzatą Ziemnicką. Miałyśmy pasowanie na kajakarza. Wybrałyśmy sobie imionka, oczywiście ja Szprotka, Margaritka sobie wybrała Syrenka. Jest przecudownie, jesteśmy pod wrażeniem, mimo tych smagań pokrzyweczką, którą nas tak pięknie ochrzcili panowie. Coś fantastycznego, coś, co naprawdę jest godne polecenia, żeby dorośli ludzie tak się wspaniale bawili, z taką atmosferą i poczucie humoru. Przyjazna atmosfera to jest po prostu nie do opisania. My przeżywamy naprawdę dziewiczy rejs. Rzeka, przeszkody, pomoc. Oczywiście jesteśmy pierwszy raz na kajaku. Śmiech to jest nie do opisania, brakuje nam słów. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem, polecamy, zapisałyśmy się już do PTTK Husaria, będziemy co roku tutaj jako pierwszy na liście.
Rzeka jest wspaniała, przepiękna, woda czysta, no szlak naprawdę wyjątkowy. I odjazd. Do zobaczenia za rok.
Od 14 roku jak zwykle pływam jeszcze. <laughs> Zobaczymy, jak zdrowie pozwoli, ale najlepszy lerak na wodzie jest, taka jest prawda. To są chwile niepowtarzalne, bo historia się przypomina kajakarstwa, jak to się mówi, prawie od młodzieńczych lat, a w sumie historia mówi nam to i przypomina i na biwakach zawsze powtarzamy, a gdzie byłeś, jak płynęliśmy, jakie przeszkody były i to jest przesympatyczne. I spotyka się przede wszystkim przesympatycznych przyjaciół, których się na co dzień nie widzi. I taka jest prawda kajakarza.
No właśnie, jest okazja spotkać się z tymi, którzy mają te same...
Okazja spotkania się, tak, że człowiek nie jest sam, a jest w tym tak zwanej rodzince wodniackiej. O, w ten sposób powiem.
No i to są właśnie spotkania po latach. To już 23 lata spotykamy na tej rzece.
To są niepowtarzalne chwile. O, jak moja głowa, pamięć sięga, to dużo, dużo wcześniej jeszcze. Mam tą tak zwaną, jak nazywają, książeczkę kajakową, bo prowadzę to i dla kolegów, i dla przyjaciół. Na podstawie tych książeczek sobie człowiek przeczyta i widzi swoją historię pływania, bo wszystkiego człowiek nie jest w stanie przez te lata ogarnąć pamięcią. I taka jest prawda. I dlatego proponuję tym młodszym, żeby dla samej potomności przypomnienia, żeby takie coś prowadzili, bo to jest historia napisana na żywo, na papierze.
Na Czernicy jesteśmy pierwszy raz.
No właśnie, jak wrażenia?
No, dosyć ciekawe, atrakcyjne, dużo takich różnych ciekawych przeszkód. Także nie można się nudzić na spływie. Jak ostatnio byliśmy na Nogacie, no to tam to było bardzo nudno i wolno, a tu jest atrakcyjnie i ciekawie. No mnie namówił kolega, żeby przyjechać.
I mówię, postanowiłem spróbować.
I to nie jest ostatni raz.
Przypuszczalnie nie. <laughs> Jeżeli zdrowie dopiszę, to raczej na pewno nie.
Jak długo już pan pływa?
To znaczy niedługo. Ja tak raczej pływałem okazyjnie, a tak no powiedzmy 6 lat.
Teraz proszę, obiecaj, że nie będziemy pływać, że mnie nie wywrócisz.
Nasze koło zorganizowało w tym roku XXIII Ogólnopolski Spływ z Husarią po Czernicy. W spływie udział brało blisko 60 osób. Głównie były to osoby z Poznania. Mieliśmy też skład z Piły, z Bydgoszczy, Koronowa. Mieliśmy też ekipę z Koszalina, ze Starego Gronowa.
Czyli tak jak nazwa mówi, ogólnopolski spływ kajakowy.
Tak jest, spływ jest ogólnopolski, jest on dla każdego, nie tylko dla członków PTTK-u. Każdy może wziąć udział.
Pierwszy etap startowaliśmy z Pstrągalni, z Przyrzecza. Płynęliśmy do miejscowości Czarne, do Młyna. Drugi etap był od Młyna do miejscowości Domyśl, tak zwane Trzy Mosty. Staraliśmy się trasę przygotować dla każdego indywidualnie, dla bardziej wymagających i mniej wymagających, także jak ktoś chciał, nie musiał za bardzo wysiadać z kajaku, można było przepłynąć swobodnie, rzeka jest spławna, ewentualnie z niektórymi elementami slalomu. Stan wody do tego, co było jeszcze tydzień temu, troszkę się niestety obniżył, więc miejscami trzeba było troszeczkę wygimnastykować się, żeby przepłynąć, ale nie było większych problemów z pokonaniem przeszkód.
Muszę powiedzieć, że płynęliśmy w dniu wczorajszym 12 km, w dniu dzisiejszym 16 km rzekami Czernicą i rzeką Gwdą. Spływ jest jak gdyby dla średnio zaawansowanych kajakarzy, ale znaczy nikt nie mówi, że będzie dobrze. Było dla tych, którzy są fachowcami w pływaniu i trochę było też dla tych, którzy po prostu tak lajtowo sobie płyną. Nie?
Trochę mało przeszkody są. Ja lubię trudne przeszkody.
Czyli koledzy troszeczkę za bardzo oczyścili.
Za bardzo ułatwili nam to. <laughs> Bo to jest dla nowicjuszy to jest coś nowego, ale dla nas starych byków to...
Szkoła przetrwania.
To jest...
Ja osobiście wsiadając w kajak, wysiadałem bez wysiadania po drodze. Czyli odrobina techniki i się po prostu mieściliśmy na każdej przeszkodzie, jakiejkolwiek tam były, ale to namiastki były. No, tradycyjnie po raz 23 rozpoczęliśmy wieczorem komandorskim. To jest taki wieczorek no, na zapoznanie się wszystkich uczestników, a naprawdę ta nazwa ogólnopolski nie kłamie, bo byli przedstawiciele Poznania, Piły, Bydgoszczy, Szczecina, z Chodzieży byli, tak. No i oczywiście miejscowi kajakarze z Czarnego, z Husarii. No, Też w tradycji jest to, że pierwszego dnia, czyli w sobotę w dniu wczorajszym, mieliśmy zaplanowane zawody dla uczestników. Było to strzelanie z wiatrówki długiej i krótkiej z pistoletu. Był też tak, no, nasza jakby husarska konkurencja, rzut beretem prezesa na odległość. Potem były rzutki do celu, żebyśmy tego... No i oczywiście w efekcie było to do zobaczenia. W efekcie były ciekawe nagrody, bo muszę wspomnieć, że ten nasz spływ wyszedł tak bogato, to mieliśmy sponsorów.
Chciałem podziękować za wsparcie panu burmistrzowi miasta i gminy Czarne Piotrowi Zabrockiemu, który nam pomógł finansowo. Także chciałem podziękować za wsparcie logistyczne, za transport panu pułkownikowi Suchanowskiemu, dowódcy 52. Batalionu Remontowego w Czarnem. Chciałem także podziękować jeszcze za wsparcie finansowe panu nadleśniczemu Nadleśnictwa Czarne Człuchowskie, panu Marcinowi Kowalskiemu. I chciałem też podziękować za wsparcie naszemu koledze z koła, który udostępnił nam miejsce biwakowe w miejscu Dom Młynarza, gdzie przez te 2 dni mogliśmy się tutaj wspaniale bawić i polecam tą firmę dla wszystkich kajakarzy, którzy spływają rzeką Czernicą.